Zobaczcie, jak Beza śpi na tej czarnej kanapie. Wywalona do góry brzuchem. Zastanawiam się, czy ją pogłaskać, bo ona czasami potrafi się odgryźć. No. Ładnie tu wyglądasz na tej czarnej kanapie, wiesz, dziewczynko. O. Śpi sobie, śpi. Dzień doberek, dzień doberek. Moje oczy w końcu mogą odpocząć. Ja tu normalnie mogę teraz egzystować, bo tak bardzo męczyły mi się oczy bez tych okularów przyciemnianych. Nie mogłam tutaj nagrywać, jak trochę słońce już świeciło. I tak się cieszę, że się znalazły. A te nakładki, które miałam takie na okularki, to oddam Ilonce, bo jej się też przydadzą. Siedzę, piję wodę z cytryną. Tak właściwie to już jest 8 wieczorem, a ja dopiero sobie teraz usiadłam. No, trochę bym skłamała, bo siedziałam chwilę też u mamuni. Ale przetworzyłam dzisiaj sporo pomidorów. Obiadek ugotowałam, byłam na dosyć dużych zakupach. Dzisiaj od rana zakupy i kupiłam tak, dwie duże paczki makaronu, bo ten makaron gotujemy kurom. Jogurty naturalne, śmietana 18, jedno awokado, szprotki, mleczko, ja kupuję takie biomleczko, dorsz czarny, dzisiaj będzie zupa z dorsza i tutaj są jeszcze 6 puszek dla kotków. Kupiłam też serek wiejski, bo wiecie, że ja codziennie jem rano z pomidorkiem. Taki serek wiejski, masło klarowane, śmietanę 30, którą używam do pomidorówki, serek naturek, camembert i to jest serek bez chlorku, więc tak, serek.
Karkówkę do obiadu. Tutaj mam taką fajną wołowinę z kością od rzeźnika. Słone śledzie, bo muszę zrobić, bo się skończyły. Wzięłam sobie też taką szklaną buteleczkę, żeby mieć podręcznie ze sobą zawsze do picia, bo nie chcę w plastiku. I prześcieradło takie z gumką 90 na 200. Jest takie cieniutkie, ale to ok, będzie można często prać i zmieniać i jak się sprawdzi, to wezmę sobie jeszcze jedno, bo nie było drogie wcale. A, jeszcze jedną rzecz kupiłam, ale to zaraz Wam pokażę. Kupiłam też nowy czajniczek, bo nasz się tamten stary zepsuł. Taki najprostszy czajniczek. I wzięłam z taką otwieraną pokrywką, bo raz, że lepiej się tu wodę leje, a dwa, że właśnie przy poprzednim zawias od tej pokrywki się nam urwał. I to jest taka najzwyklejsza firma. Czajnik taki. O, tu macie zaraz ile kosztował. Więc zaraz go wyparzę, wymyję i będziemy to używać. Nieświadomie kupiłam czajnik z regulacją temperatury, co mi wcale nie przeszkadza, ale aż się zdziwiłam, bo był w miarę tani. I tu mamy pokrętło, którym nastawiamy sobie, jaką chcemy temperaturę. O, ja chcę 100 stopni, bo go wygotowuję. I teraz tutaj tylko naduszam, zapala się czerwona diodka i temperatura się podgrzewa. I tutaj pokazuję za każdym razem, jaka jest wartość już tej temperatury. Więc jakby ktoś chciał sobie herbatkę konkretną temperaturą zalać, no to jest. Tak patrzę, że na te już czas, bo ładnie dojrzały, więc szybko gotuję zupę. Dzisiaj będzie zupa z dorsza i chyba się zabiorę za te pomidory i te koktajle jeszcze też, bo te jeszcze muszą poleżeć, ale bym wzięła te i te. Dobra, nie ma co, idę. Jeszcze pranie szybko muszę powiesić i zupę ugotować i spróbuję się wziąć za te pomidory. Przygotowuję teraz zupę z dorsza i to jest taka zupa, którą sobie wymyśliłam sama. Tutaj mam Rosół. Miałam taki rosół jeszcze. Pokrojoną cukinię w kostkę, pokrojonego dorsza w kostkę, ser, bo i cukinia, i dorsz są takie bez smaku jałowe, powiedziałabym. Więc coś wyraźnego trzeba dodać. Oczywiście ten bulion jest doprawiony i ja tą zupę jeszcze będę też doprawiała, ale chcę dodać też opakowanie smażonego serka, być może, że jeszcze jedno. Na pewno to zasypię jeszcze na końcu koperkiem zielonym i śmietaną 30. To musi być dość pożywne danie, bo to będzie jedyne danie u nas obiadowe, więc musi to mieć swoją dawkę i kalorii, i substancji odżywczych, także zabieram się za przygotowanie zupy. Ja teraz tak, dorsz szybciutko się ugotuje, cukinia się szybciutko ugotuje, bulion wiadomo, że ma tylko osiągnąć odpowiednią temperaturę, żeby to wszystko tutaj powrzucać, doprawić, to będzie bardzo szybka zupa. Na ten gotujący się rosół wrzuciłam cukinię i jak to się w tej chwili zagotuje, to wtedy dołożę dorsza. Cukinia się zagotowała i nie czekam za długo, bo ona też się szybko ugotuje, więc od razu wrzuciłam dorsza. Musiałam zmienić garnek, bo tamten się okazał za mały. I jak to się tylko zagotuje, to ten dorsz nie będzie potrzebował długo i ta cukinia tak samo, więc od razu dodam sera, przyprawię, śmietana, koperek i wsio. <laughs> Zupa się powoli gotuje, a ja sobie w tym czasie już zacznę szykować pomidory do przysmażenia. Skorzystając z mojego termomisia, ja się tutaj nie rozświeżam z krojeniem tych pomidorów. Zobaczcie, jak te malinówki pięknie już dojrzały, jakie są czerwoniutkie, a jak pachną, mówię Wam, rewelacja. Są wspaniałe. Najlepsze do jedzenia tak na surowo, ale w zupie one też dają cudowny smak. Bo te limy z kolei one są twarde, mają mniej pestek, bardzo się nadają na przetwory, ale takiego aromatu już jak te malinówki to nie mają.
Ja, widzicie, nie obieram skórek z pomidorów. Jak ktoś chce dokładnie zobaczyć, jak robię przecier pomidorowy szybko i bez problemu, to jest na moim kanale już właśnie taki film, jak przerobić pomidory i się nie narobić, więc możecie się cofnąć do tego filmu i zobaczyć. Do zupy dołożyłam już całe opakowanie serka i wydaje mi się, że to wystarczy. Dolałam śmietanę, to się lekko zagotowało i jak lekko przestygnie, sypię koperku i wszystko. Ale w międzyczasie, zobaczcie, tadam, tyle pomidorów tutaj przesmażam. To były dwie duże michy. Jest taki 10-litrowy garnek, więc tu jest sporo, ale to się trochę zredukuje, więc będzie trochę mniej. I potem słoiki, pasteryzacja i już. Zupa wyszła smaczna, choć mogłam tą rybkę pokroić na drobniejsze kawałki, ale bałam się, że mi się całkiem rozpadnie. Ale w smaku było całkiem, całkiem. I tyle przecierów udało mi się dzisiaj zrobić. To są takie te słoiczki wyższe od dżemu. A taki jeden zrobiłam, bo tak akurat miałam umyte słoiki i wyszło mi dokładnie tyle, ile słoików było, więc brawo Bonia. Teraz jeszcze muszę to wszystko spasteryzować. I tyle na dzisiaj. I jeszcze, słuchajcie, taką miałam przeprawę, bo zamówiłam zapas karmy dla zwierzaków. No i ja sobie zawsze zamawiam przez Allegro i tym razem miałam i dla psów, i dla kotów. Ja zamawiam w takich dużych od razu workach, jeszcze dla rybek w oczku. I chciałam, żeby mi kurier przywiózł to do domu, żebym nie musiała z paczkomatu, bo ja to mam, <laughs> słuchajcie, zawsze takiego pecha, że czym większa paczka i cięższa jest, tym jest wyżej umieszczona w paczkomacie. Jeszcze się nie zdarzyło, że mi ciężką paczkę ktoś włożył na niższą półkę. No takie mam jakieś dziwne szczęście. No i chciałam, żeby mi kurier przywiózł to do domu. No i u jednego sprzedawcy nie było takiej opcji i szukałam innego i w końcu znalazłam, że tak, że kurier przywozi, że przesyłka kurierska, o, że przesyłka kurierska. No i kliknęłam w to.
Tak sobie narobiłam, <laughs> słuchajcie, że dzisiaj musiałam 15 kilometrów jechać po te paczki. Bo się okazało, że owszem, kurier dowozi, ale do punktu i najbliższy taki punkt jest ode mnie 15 kilometrów dalej. Więc tak sobie zrobiłam dobrze <laughs> dzisiaj, że masakra. I musiałam jeszcze pędzić w tej gorączce, tym Seicento bez klimy. I to jeszcze akurat tutaj przez takie lasy, gdzieś mnie nawigacja poprowadziła jakąś drogą przez lasy. Nie mogłam jechać szybko, więc mówię wam, tak sobie Bonia zrobiła dobrze. A teraz już mi się chce, bardzo mi się chce odpocząć, więc już nic więcej nie robię dzisiaj. Zresztą co ja bym mogła jeszcze robić? Jest 8 wieczorem, wszystkie kwiaty już podlałam, a jutro jest środa. I tak właściwie to ostatni raz podlewałam kwiaty w czwartek, te domowe. Ale przy takich temperaturach to chyba będę musiała je jutro podlać wszystkie. Od rana będą znowu ogóry do rwania, pomidory do rwania. Więc u mnie to jest teraz taki maraton. Maraton. I powiem wam, że <laughs> tych ogórków to ja już mam w sumie dosyć zaprawionych. No ale tak jest szkoda, bo one tak pięknie tam rosną. Mają jeszcze tyle nawiązanych. Co mam zrobić? Szkoda ich wyrzucić. A potem będę rozdawać. A dzieci też za dużo nie mogą wziąć ze sobą, jak jadą do Niemiec, bo samochody wypełnione zawsze jakimiś, no bo to wiadomo, że przyjeżdżają z rodziną, to samochody wypełnione jakimiś walizkami, ciuchami. Syn to jeszcze olbrzymiego psa zawsze ze sobą wiezie. On ma taki samochód specjalnie, że ten pies ma tam naprawdę dużo miejsca. No, ale na takie inne rzeczy to już nie ma miejsca, więc jedynie siostrom, mamuni i tak trochę porozdaję. Trochę się zmęczyłam dzisiaj, powiem wam szczerze. Bateryjki też mają swoją wytrzymałość, nie? No. A jeszcze się na dodatek zbliża się te upały się znowu zbliżają. A wiecie, jak ja w upały na zwolnionych obrotach chodzę.
Miejmy nadzieję, że aż takie nie będą, jak oni zapowiadają, bo najpierw zapowiadali 35 stopni, a teraz już 30 chyba 3 czy 2. To też nie jest mało, no ale już nie 38 jak było wcześniej. To już tropiki. To już tropiki. Kochani, ja już dzisiaj nie będę Wam tutaj opowiadać, bo jakoś tak nie mam weny dzisiaj. <laughs> Może dlatego, że już taka jestem trochę... Ale przed chwilą właśnie jeszcze spasteryzowałam te słoiki. Jeszcze robię te śledzie w zalewie, bo mój mąż bardzo lubi, więc jeszcze to dzisiaj muszę zrobić do końca. Zalewę już zrobiłam i śledzie się moczą, ale to jak zalewa ostygnie, to ja dopiero zalewam. Jakby ktoś był ciekawy, jak ja robię śledzie w zalewie octowej, to jest taki odcinek na moim kanale, można się cofnąć. Wiele się osób też pytało jeszcze raz o nazwę tych moich ogórków. To są ogórki, które pani, która mi sprzedawała, o ile ja dobrze powtarzam tą nazwę, ona mówiła, że to są Mirabelle, czy coś bardzo podobnie brzmiącego, ale chyba Mirabelle. Ja tam w komentarzach odpisywałam, że to jest Mirabelle, ale czy to się tak pisze, to zabijcie, nie wiem. Ale ogórki są fajne, bo one są takie długie, a chude. Bardzo fajnie się nadają do przetworów. A ja się staram, no raz mi się zdarzyło, że mi troszeczkę przerosły, ale to widzieliście, co tam porobiłam z nimi. A tak to staram się, żeby były właśnie, wolę takie mniejsze zakisić niż takie wielkie. Ostatnio przyjechała, co Wam zresztą wspominałam, przyjechała syn z synową przyjechali, przywieźli z wnukami i ja do śniadania postawiłam też między innymi pomidorki i tam inne rzeczy i też ogórki. I te ogórki takie te małosolne. I synowa mówi, o smaki dzieciństwa. Dobrze, kochani, ja się wezmę za montaż, bo to i tak mi zejdzie jeszcze nie jedna godzina na tym. I widzimy się jutro. Czyli miłego dnia Wam, kochani, życzę i do juterka. Pa, pa!
A to następny śpioszek. Zobaczcie. On usłyszał, że ja tu przyszłam, więc już się odzywa. Trepuś, śpisz? On mówi, że śpi, ale jeszcze się nie obudził do końca. <laughs> Trepuś. Co te łapki tak to machają? Co te łapki tak to machają? Moje skarby. Ty, brzucholku mój kochany, ty jesteś ty. No, światło nam uciekło. O.